Oto sklep meblowy, który chyba najmocniej prze-, przegina. Tyle się mówi o poprawnej pisowni. Nazwy własne powinny być pisane wielką literą. Imiona powinny być pisane wielką literą. Jaki przykład ten sklep daje dzieciom? Piękne imię Agata pisząc z małej litery. Dodatkowo nasza pierwsza dama, pani Agata Duda Kornhauser, jest, też ma to imię. I jakby to wyglądało, gdyby pani Agata Duda Kornhauser pozwoliła się sfotografować na tle swojego imienia napisanego małą literą. Nawet papier toaletowy Regina mniej przegina, ponieważ jest to nazwa własna i jest to napisane z wielkiej litery. A tutaj Agata zawsze małą. No po prostu to jest bardzo urągające dla wszystkich pań o pięknym imieniu Agata. I ja się dziwię, że jeszcze żadna pani z tego powodu, z powodu szargania jej imienia nie wytoczyła temu sklepowi meblowemu procesu. No po prostu jakaś żenada. No i teraz taki mały eksperyment zróbmy myślowy. Wyobraźmy sobie, że ktoś postawił podobny olbrzymi sklep meblowy, taki jak ten, i nadał mu imię Jarosław, pisane małą literą. Wiecie, co by się w Polsce działo, gdyby, gdyby taki był nietakt, że <laughs> imię Jarosław napisane z małej litery nie utrzymałoby się tygodnia. A tutaj cały czas z małej, nikt na to nie zwraca uwagi. Do tego sklepu już po prostu pisałem maile, nawet osobiście chodziłem to zgłosić, że to się nie godzi, tak? Szargać yy, żeńskiego imienia. No ale wszyscy to olali. No to teraz będą mieli ten filmik. No bo można było na przykład zmienić zwyczaj językowy, jak się mówiło kiedyś na Ukrainie, teraz się mówi w Ukrainie, to może ten po prostu paskudny, prostacki zwyczaj językowy pisania yy, imienia żeńskiego z małej litery, bo niby to tam jakieś logo jest, wymówka tylko, też zostanie po prostu zmieniony i będzie imię napisane godnie, wielką literą, tak jak się powinno pisać. I ta pani aktorka nie będzie musiała się z tego powodu wstydzić. Proszę bardzo, Agata z małej. No nie, no obciach totalny. Nie muszę chyba mówić, że <laughs> ten sklep też bojkotuję.